Cześć! Już w najbliższą sobotę zapraszamy Was do Lublina na Akademię Zdrowia.
Do tej pory z Akademią Zdrowia pojawiliśmy się w kilku miastach w Polsce. Łódź, Warszawa,
Kętrzyn, Barciny,
Katowice Przodków, Białystok i Kraków.
Gliwice, Woźniki. Chcesz dowiedzieć się, jak stres niszczy zdrowie i jakie zioła skutecznie pomagają?
A może poznać potężną moc aloesu drzewiastego według receptury ojca Zago.
Albo usłyszeć o najsilniejszych składnikach naturalnych na dolegliwości jelit oraz zaburzenia lipidowe. A może chcesz poznać dobrą recepturę, jak stracić dwadzieścia kilo i odmłodzić organizm bez liczenia kalorii i restrykcyjnej diety?
Oraz poznać zioła, które skutecznie odmładzają i regenerują naszą skórę. Kochani, to wydarzenie jest bezpłatne.
Godzina jedenasta, hotel Focus Premium, ulica Podzamcze jeden, Lublin.
Czekamy właśnie na Ciebie.
Czekamy właśnie na Ciebie!